Finałowa rozgrywka. Chcemy zaczynać oczywiście. No, trzy syndyki to chyba jest dobry start. Czyżby kolejny Gruul? Albo kolejny Simic. Trzy syndyki to jest dobry start, ale oczywiście bez lądów szybko się zmieni w słaby start. Na szczęście gramy z Simikiem, więc się nie musimy spieszyć specjalnie, bo on nie jest jakiś super agresywny, a możemy spokojnie zostać jakby za... O proszę. To już w ogóle super. Jeśli to jest jego pierwsze zagranie, to już w ogóle świetnie. Okej. Chyba zagram ten charge, zaatakuję za 8. On musi zablokować, inaczej po prostu zginie od extorta. Zabijemy tego gościa, ponieważ on daje konterki bez konieczności używania many.
Okej. To mi się bardzo podoba. Myślę, że oddam turę, nie mam się gdzie spieszyć teraz już. To on jest w opłakanej sytuacji raczej niż ja. No właśnie. Gramy z Simikami, więc znowu ten resistance będzie chyba dobry. I znowu wyrzucę chyba jednego Walkera. <coughs> To jest mulligan. No to w sumie też jest mulligan, ale chyba zatrzymam. Mam dwa drawy, żeby dobrać land, a z jednym landem, znaczy z dwoma landami ten deck już w miarę nieźle działa. Teraz jeszcze jakbym dobrał mountain, byłoby fajnie. No niestety. Nie dobrałem.
Tyle agresji i tak mało many. Myślę, że keep był dobry, no ale niestety mam mega pecha trochę, żeby nie dobrać w trzech drawach ląda. Znaczy może nie mega, ale pecha, no. Do mega pecha jeszcze daleko. Jest Krasis. No przyjmę oczywiście. Szkoda tej ręki bardzo, bo była naprawdę bardzo fajna. No ale cóż. Zostaniemy z tyłu oczywiście. Czyli tak, znaczy nie wiem, czy ten wcześniejszy atak był dobry. Może powinienem zostać tymi dwoma gościami, zablokować tą krokanurę albo tego typa. Może to byłoby lepsze, nie wiem. Jak dobiorę drugiego Mountaina, się mogę wysypać ze wszystkich stworów. I to będzie chyba coś fajnego wtedy. Jeszcze wtedy mogę powalczyć. On oczywiście bierze poprawkę na to, że ja mam to plus 2 plus 2 na wszystkie stwory, prawda? <clears throat> Musi to brać pod uwagę.
Na jego miejscu po prostu przełożył konterek. Potem kolejny, kolejny. Grał defensywnie. Gruul, okej. Król Keirun. Zablokujemy tak i tak. Jakiś dopak. Tamten jeden atak chyba był niepotrzebny. Ten turę wcześniej. Powinienem chyba tak zostać wcześniej turę. Wtedy miałbym o 4 życia więcej. No cóż, o 3 życia więcej. On by miał, to prawda, o 3 mniej. Znaczy, on by miał też 3 więcej, ale to jest akurat mniejszy problem. No okej, zabiłeś. No dobra, no trudno. Wkładamy to miecho pod koła. Ale chwileczkę, on ma... No prawdopodobnie mnie zabije w tej turze. Bo ma jeszcze to, prawda? 3. 4. Zabijamy w tej turze, okej. Concede. Mogę udawać smite'a, prawda?
Nie wiem, czemu mnie nie zaatakował. Bał się chyba Smite'a. Pozabijał mnie. Idealnie za 4 przechodziło. Obojętnie jakby co by nie zrobił. No i dobra. Oczywiście on wystarczy, że podniesie tego dwa razy i będzie koniec. Uuu. No to bolało. Nie ukrywajmy. Myślę, czy jeszcze jestem go w stanie A dobra, aha, nie jestem go w stanie zabić, bo on dostaje dwa konterki na Krasisie. No cóż. Szkoda. Bo teraz przyjmując tego, gdyby zaatakował wszystkim, zaatakował tylko tym. Ale teraz przyjmując tego, miałbym... No nie, nie zabiłbym go i tak. Cokolwiek. W każdym razie potrzebowałem wcześniej many zdecydowanie. Ta gra wtedy... <clears throat> Myślę, że bym ją wygrał. Po prostu miałem ogromne opcje, żeby ją wtedy wygrać. To jest słabe na play. Zabierzemy... Zagramy jeszcze. Idziemy totalnie w tempo. No szkoda, że nie ma nic więcej z tego typa, no ale trudno. Po prostu będzie miśkiem. <coughs> Te lądy już mi się zaczynają nie podobać. Za dużo ich mam. Zdecydowanie.
Okej. Okej, Denizen. Za dużo mam tych landów, zdecydowanie. Okej. Okej. Pewnie dostanę zaraz tym Pit Fightem. Ale wydaje mi się, że muszę zaryzykować i zagrać to. Jest Pit Fight? Oczywiście, że jest. No szkoda, bo ten Pit Fight to był jego tak naprawdę one-outer w tym momencie. Inaczej musiałby stracić Trucanurę tak naprawdę, albo Guild Mage'a, no ale miał go. Niestety.
Okej. Ech, taki dobry deck i takie kapowate rozdania. No trudno. Jedyne, co mnie może chyba uratować, to jest teraz Cinder Elemental. Jakaś szansa, że jakoś przeżyję w ogóle. Co jeszcze jest takiego? No chyba już nic. To jest chyba jedna rzecz, co może mnie uratować. Okej. Ale dobieram oczywiście land. W tym momencie już koniec. Także niestety przegrywam finał. Szkoda, bo miałem fajny, fajny deck, no ale jak widzicie, Boros z taką liczbą lądów raczej sobie nie radzi. Pozdrawiam, do następnego razu.